Dzisiaj zakończyły się zajęcia na basenie kajakowym w Warce. Był to cykl coniedzielnych spotkań, na których tam doszkalaliśmy się w asekuracji, w ratownictwie. Dla całkiem początkujących no, pokazaliśmy, że kajak nie jest wcale taki straszny, oswajaliśmy ich, pokazywaliśmy, jak zachowuje się kajak po wywrotce, jak się z niego wypada, że to nie jest wcale takie trudne. No, w tej chwili już tu część ekipy wybiera się na rzekę Jeziorkę. Piękna pogoda, nie sposób nie skorzystać. Następnie w planach za tydzień mamy przełom Dunajca, odwiedzimy też tor kajakarstwa górskiego w Krakowie na Kolnej. No i co tydzień będzie się coś działo. Planowany jest wyjazd na rzekę Wisłok. No i już teraz chciałbym zaprosić na drugi ultramaraton organizowany wraz z klubem sportowym z Tomaszowa Mazowieckiego. Do przepłynięcia, do pokonania jest 119 km z Tomaszowa Mazowieckiego do Warki. 1 czerwca. Zapraszam serdecznie.
Słyszałem, że niebawem jedziecie na Mistrzostwa Polski w wyciskaniu sztangi, tak?
Tak.
I gdzie to będzie?
W Bydgoszczy. Na Zawiszy w Bydgoszczy stadion.
I to będzie za tydzień?
Na stadionie, za tydzień.
I jaki skład od nas jedzie?
5 osób jedzie od nas.
Tak?
Ja, Justynka Gozdyk, Jacek Górecki, Paweł Isio i Mirosław Malec jako trener nasz.
A rok temu gdzie były zawody też?
W Zielonej Górze były.
I jakie były wtedy twoje wyniki?
Byłem drugie miejsce zająłem mistrzem Polski. Przez 2 lata były właśnie w Zielonej Górze, wcześniej byli 2 lata w Wiśle, a teraz w Bydgoszczy. W tym roku organizują. I Puchar Polski w Automobilowym też będzie w Bydgoszczy. Tylko że później. Ale jeszcze terminu nie znam.
No to powodzenia i zrób nam jakąś tutaj wywrotkę na zakończenie w tym kajaku.